Dobry wieczór, kochani, z tej strony Pisces Tarot się kłania tego dnia, kochani moi drodzy. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym czytankiem. Dziękuję Wam za lajki, za komentarze, za subskrypcje. Widzę, że tutaj też na YouTubie troszeczkę się rozleniwiliście, nie obserwujecie w ogóle YouTube'a. Słabe są wyświetlenia, słabe są subskrypcje. No, kochani, działajmy. Róbcie tutaj do przodu ruch. Przychodźcie na czytania. Dzisiaj, kochani, bliźniacze płomienia, ciąg dalszy, energetyka. Potem jeszcze Wam zrobię horoskop na luty, bo tak już też się z tym tutaj do Was będę spieszyć. Jeżeli chodzi o e-booka, e-book w trakcie, druga część, żebyście o tym wiedzieli, oczywiście się pojawi na pewno. Także też dziękuję Wam za lajki, za komentarze, za subskrypcje, za dobre słowa. No to co, kochani, aspekt żeński, aspekt męski. Co tutaj się dzieje u aspektach? Aspekt żeński, co tutaj u Ciebie? Zaczynamy od aspektu żeńskiego. Aspekt żeński, aspekt żeński, aspekt żeński. Bliźniacze płomienia, co tu dla Was, bliźniaki? Co tu dla Was jest przełożenia? As kielichów, no jesteś spełniona, działasz, spełniasz się. Co jeszcze? Masz chęć wyjazdu, albo ktoś do Ciebie przyjedzie i chciałby z Tobą porozmawiać. Możliwe, że aspekt męski. No, na razie jesteś przymknięta, zamknięta, jest taka, bym powiedziała, w aspekcie żeńskim blokada. I co tutaj? W główce siła. Będzie widać? Najwyżej Wam tak, o, widać. Piątka kielichów, dwójka mieczy, Co w głowie, w sercu, przepraszam. Czwórka kielichów, siódemka kielichów, trójka pentakli i król buław. Na działaniu królowa kielichów. Zaraz będziecie wszystko to widzicie, będę Wam zaraz pokazywać. Cesarz, arcykapłan, król pentakli i dziesiątka kielichów. No, Wam powiem, że od ostatniego, no, bliźniaki, Wy tutaj, bym powiedziała, no, mocno się zmieniła energetyka. No stój, nie chcę mi statyw wstać. No stoi, dobra, nie jest tak źle. Kochani, co ja tu widzę? Aspekt żeński na ten moment ma dużo siły, na to dużo, bym powiedziała, takiej siły samowewnętrznej, kobiecej siły, aby pokonać tu swoje blokady, swoje jakieś właśnie takie różne rzeczy, które przychodzą do aspektu. Ja bym powiedziała, że Wy tutaj będziecie, kochane, szły po swoją taką jeszcze, taką, bym powiedziała, też i typowo zawodową siłę. Czeka Was nowy początek. Tutaj niektóre aspekty żeńskie będą rozpoczynały nowe związki, nowe miłości. Możliwe, że jeszcze jest osoba, która Was mocno obserwuje. Wy wychodząc ze swojego doświadczenia żałujecie, macie taki właśnie żal, pustkę. Jeżeli był jakiś związek, który tam chciałyście właśnie, ja bym chciała dokonać, żeby on się stworzył, żeby on był, no to tutaj jest właśnie wielki żal. No i najprawdopodobniej właśnie aspekt żeński będzie wybierał pomiędzy dwoma osobami. Możliwe, że tutaj jeszcze będzie kwestia jakichś tajemnic, jakichś takich niewyjaśnionych spraw. Co jeszcze tutaj u bliźniaków? W sercu, kochana moja, no jest jeszcze, macie takie właśnie, bym powiedziała, troszeczkę żałowanie tego właśnie, co tutaj się stało, co tutaj właśnie między Wami było. Jest trochę dużo właśnie, bym powiedziała, wspominania tego, co było w przeszłości, ale i tak na ten moment aspekt żeński jest zadowolony z tego, co ma, co posiada, rozwijasz się, idziesz do przodu, robisz swoje takie, bym powiedziała, mocne działania. No i oczywiście aspekt żeński idzie w pracę, rozwija się, działa, robi, tworzy. Jesteś pełna właśnie tworzenia, takiej właśnie, bym powiedziała, takiej intuicyjnej pracy, nawet sama dla siebie, nawet w stosunku co do siebie.
No i obserwujesz, patrzysz. I najprawdopodobniej aspekt męski tak samo Cię też obserwuje, patrzy. Na dziełu tutaj najbardziej uczucie jest, będzie wychodziło takie Twoje doświadczenie życiowe, które będzie Ci tutaj mocno rzutowało na aspekt męski. Jeżeli w cudzysłowie możecie się spotkać i będziecie ze sobą rozmawiać, to i Ty tak będziesz wiedziała, jak postąpić według aspektu męskiego, bo aspekt męski wie, że on może tutaj właśnie do Ciebie przyjść z jakąś propozycją, albo Ty do niego i coś tutaj zaoferujecie dla siebie, tak? Zaoferujecie coś między sobą, bo i Ty też chcesz tego spełnienia i aspekt męski też chce tego spełnienia, więc ja tu powiedziałabym w zależności od tego, co tutaj aspekt męski zadecyduje, no to i tak bym powiedziała tutaj, jeżeli chodzi o aspekt żeński, aspekt żeński pójdzie właśnie w dobrą decyzję. Zobaczymy, co jeszcze w tle. No mówię, jest to na razie to przymknięcie. Jesteś właśnie tą gwiazdeczką. Nie widzisz wyjścia z jakiejś sytuacji. No zasiewa, zbierasz owoce swojej ciężkiej pracy. Wychodzi właśnie to doświadczenie, bo właśnie powiedziała, właśnie to jest tutaj to, że Wy się mocno zastanawiacie, co teraz. No jeszcze jest troszeczkę, jeżeli chodzi o aspekt męski, no to Wy się tutaj zamykacie, jesteście takie, bym powiedziała, trochę sceptycznie podchodzicie, ale zadowoleni jesteście, aniołki nad Wami czuwają. Możliwe, że będą wchodzić układy trójkowe, albo Wy będziecie się ładnie tutaj rezonować się i odczuwać. Może być jakieś tutaj, jakaś mówię, propozycja. No i oczywiście aspekt żeński musi odpocząć. No i co to jest? Diable. No i go pogonimy. Przychodzić, słuchajcie, do Pisces Tarot albo na oczyszczenie energetyczne, albo ktoś będzie stosował na Was magię, ale i tak Ty będziesz cesarzową, będziesz tutaj ładnie, pięknie decydowała o swoim losie. Więc ja bym powiedziała tutaj, jeżeli chodzi o aspekt żeński bardzo ładnie. W zależności w przypadkach, jeżeli jesteście w związkach, no to wiadomo, Wy będziecie wiedzieli, co tym fantem zrobić, jak tutaj dojść do aspektu męskiego. Tak. Mhm. Zanim jeszcze dokończymy, to jeszcze jedna sprawa. Uważajcie, bo ludzie różne rzeczy robią, różne rzeczy się dzieją, więc uważajcie na Facebooku, na innych mediach społecznościowych, jeżeli chodzi o wróżki i tak dalej, i tak dalej. Dobrze, i patrzymy teraz, czego oczekuję od tej relacji. Aspekt żeński, czego oczekujesz od tej relacji? Czego oczekujesz od tej relacji?
Czego oczekujesz od tej relacji? No, as. Piątka pentakli. No jest tutaj jeszcze spadki energetyczne mogą być. Dwójka pentakli, nieskończoność. Ty chcesz budować, no jest trochę jeszcze, no szukasz światełka w tunelu. Są spadki energetyczne, aspekt żeński teraz nie ma siły. No właśnie, to Twoje doświadczenie życiowe będzie mocno wychodziło. Chciałabyś coś świętować tutaj. Możliwe, że jeszcze będzie kwestia, że zawodowo będziesz coś świętowała. No tak, tutaj jest szukanie jakiego skarbu. No jest spełnienie marzeń. Ja bym powiedziała, że aspekt żeński teraz bardzo ładnie idzie zawodowo. No możliwe być, że tutaj, jeżeli chodzi o aspekt męski, no to jeszcze będzie kwestia tego, że Wy oboje będziecie tutaj decydować właśnie o Waszym wspólnym działaniu, o Waszym wspólnym związku. Dobrze, czy będziecie razem? Czy będziecie razem? No, jest jeszcze ciężar jakiś związany z tą relacją. Powiem, że tak, będziecie razem, bo jest spełnienie dziesiątka, na dwójka kielichów oczywiście. Te uczucia między Wami, jeżeli chodzi o bliźniacze, one będą się budziły powoli. One będą się budziły powoli. No jest kwestia jeszcze uzdrowienia, że Wy musicie się oboje uzdrowić z przeszłości, z tego, co było kiedyś. Nie pozwolić sobie na to, że to, co było kiedyś Wam tutaj zasłaniało to, co do Was przychodzi, bo możecie być teraz w nowej energii, w nowym takim, bym powiedziała, połączeniu między sobą. Będziecie się od nowa się odnajdywać. Jaka rada? Paź. No, nowy początek jak najbardziej. No macie tu to spełnienie. I ja bym powiedziała tak, pokazały się nam dwa księżyce i w łyce, i tutaj w ósemce kielichów. Więc kochani, mówić sobie wszystko szczerze, niczego nie ukrywać. Możliwe, że ty tutaj jeszcze mamy w tle pazia, więc możesz się zbraniać pewnych rzeczy, pewnych spraw. Ja bym powiedziała tak, możliwe być tak jeszcze, że może tutaj aspektowi żeńskiemu może się coś posypać, może coś tutaj być w kwestii, że jeżeli jesteś w związku, to może chodzi jeszcze, że poprzedni związek jakiś albo relacja może jeszcze tutaj wpływać na Was. Ale dobra. I patrzymy, rada, kochani, od aniołów. Rada od aniołków, co tutaj dla aspektu żeńskiego, bliźniacze płomienia. Bliźniacze, ja Was przepraszam, że tak późno to robię, ale miałam trochę pracy, bo jeszcze i czytania, rytuały, Jeszcze inne rzeczy, właśnie e-book. To wszystko tutaj, słuchajcie, jeszcze na mnie tu wpływa. No i kochani, rada, upływ czasu. Tak zaplanuj czas, abyś miał chwilę tylko dla siebie. Dokładnie, masz zadbać o siebie, kochanie. Co jeszcze? Majestat. Bądź świadomy swojej wartości, świat potrzebuje Twojej błyskotliwości i wdzięku. Medytacja. Zrób mały krok wstecz, wsłuchaj się w głos swojej duszy. Cisza. Pozwól odpocząć swojemu umysłowi, w ciszy znajdziesz ukojenie. I kochani, cierpliwość. Bądź gotów poświęcać rzeczy dobre dla wielkich. Świadomość. Umacniaj świadomość chwili obecnej, sens życia, który poszukujesz, tkwi w teraźniejszości, czyli teraz masz się, kochana, dać temu, co teraz się dzieje. I odmłodzenie. Sen jest dobry na wszystko, oswież ciało, umysł i duszę. Czyli musicie się, kochane, porządnie wyspać, odpocząć. No i jeszcze zaufanie. Zaufaj swoim własnym decyzjom, idź za głosem serca. No, przepiękną radę macie, kochane, od aniołków. Jeżeli Wam się podobało, pamiętajcie, czuczki w górę, pamiętajmy o subskrypcji kanału, o dzwoneczku. Pamiętajcie też o zakładce wspierania, tak jak powiedziałam. Działajcie tam, oglądajcie, bo mówię, w ciągu miesiąca wybiorę 3 osoby, które dostaną ode mnie czytanie gratis, a więc tam też Was serdecznie zapraszam. No i cóż, kochani, i do aspektu męskiego. I witam aspekt męski, bliźniacze płomienia. Zobaczymy, co tu u Was, panowie. Właśnie, i a propos panów, słuchajcie, ja myślałam, tak powiem szczerze, że to kobiety będą teraz bardziej na związki, na panów, na miłość, że o ja muszę go mieć. Nie, wiecie co, teraz mam dwa przypadki i pozdrawiam serdecznie dwóch moich klientów, pana Przemka i pana Pawła. I tak jak Wam tłumaczę, nie trzymajcie energii, która nie jest dla Was. Jeżeli dana osoba nie chce być z Wami, to nie róbcie nic na siłę. Po co? A jeżeli chcesz wchodzić w kogoś w biopole, w kogoś w energię, robiąc rytuały, robiąc inne rzeczy, ja Wam powiem, ok, można czasem to zadziałać, można zrobić coś w dobrej wierze, w dobrym kierunku. Ale jeżeli ja widzę, tak, że coś mi nie działa, coś mi nie wychodzi w trakcie rytuału, pamiętajcie, To jest nam, przepraszam, przeznaczone, jest tylko przeznaczone od Pana Boga i Wy to doskonale wiecie. I jeżeli pan Paweł i pan Przemek nie będą mieli swoich partnerek, no to niestety trzeba szukać dalej i życzę Wam z tego całego serca i pamiętajcie, że praca z energią to też jest bardzo ciężka praca, ja też dostaję rykoszetem. I tak samo do tych osób, które tutaj czy na YouTubie, czy na TikToku właśnie mi blokują specjalnie jeszcze wyświetlenia, więc ja tu ostrzegam, jeżeli kolejny raz zobaczę, że będą małe wyświetlenia, ja się odwdzięczę, ja się doskonale, mocno, bardzo mocno się odwdzięczę, przepraszam. Więc kochani, pamiętajcie, co można magią, to można, co nie, to nie, więc tyle ode mnie i lecimy. Aspekt męski, bliźniacze płomienia. Co tu teraz u panów się będzie działo? Aspekt męski. Co aspekt męski bliźniaczych płomieni teraz ma w energii? Dobra. I bliźniacze. No, dużo tutaj jest, bym powiedziała, takiego patrzenia w przeszłość, dużo wspominasz, dużo analizujesz. I masz spełnienie marzeń, jak najbardziej idziesz po swoje. No i dalszy ciąg spełnienia marzeń, jeżeli aspekt męski decyduje się tutaj, jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, to jak najbardziej będzie wszystko ok. I co w głowie? Królowa buław, jest jakaś ognista energia przy tobie. No, paź mieczy, gwiazda, trójka mieczy, co w głowie? Szóstka buław, dziewiątka pentakli, czwórka buław, trójka pentakli na działaniu, rydwan, król buław, wieża i piątka mieczy. Dobra, i co tutaj mamy w tle? No i właśnie mówię, to jest to spełnienie. Aspekt męski, kochani, tylko tutaj odłożę drugie karty, żeby nam nie przeszkadzały. Aspekt męski będzie się tutaj, kochani, bardzo mocno, ja bym powiedziała, bardzo się otwiera na nowe, jeżeli chodzi o sprawy zawodowe. Sprawy zawodowe będą teraz na pierwszym miejscu, chociaż niekoniecznie. Możliwe, że jeszcze aspekt męski troszeczkę będzie miał takiego zastoju i on się przebudza, bym powiedziała, po tym wszystkim, co go spotkało, co było. Aspekt męski teraz dużo przemyślał, dużo przeanalizował, Jest w nim taka właśnie to cząstka, że jest kobieta, która bardzo go mocno go pociąga, bardzo go mocno fascynuje. Ta kobieta może być bardzo tajemnicza, ona może niekoniecznie pokazywać tego, co teraz czuje, co myśli, co robi. Może on właśnie w tych swoich uczuciach właśnie się wzbraniać, czyli on nie będzie ich pokazywał, nie będzie ich miał takich właśnie, że nawet jeżeli on się nią interesuje, to i tak pokaże, że nie, że gdzieś tam go nie ma. Bym powiedziałabym, że to jest też stosowany wobec aspektu żeńskiego, taki w cudzysłowie ghosting, tak, że nie obchodzi mnie, tak, będę się skrywał, będę tutaj taki tajemniczy, no ale i tak jesteś dla niego gwiazdą, świecisz, dajesz mu to, co najlepsze. No i właśnie aspekt męski jeszcze jest w trakcie uzdrawiania, uzdrawia się z tego wszystkiego, co go spotkało, co było takie, słuchajcie, nie do rozwiązania, nie do spełnienia. No i na sercu, kochani, aspekt męski idzie po swoje zwycięstwo. Na białym koniu może tutaj właśnie do Was przyjść. W dziewiątce wychodzi jego doświadczenie, już nawet nie będę brała, bo nie chce mi się, <laughs> znaczy nie chce mi się, o, nawet się udało. Dobra. W dziewiątce idzie to doświadczenie, tak, czyli przeanalizując wszystko, on doskonale wie, czego chce. Może teraz troszeczkę imprezować, może iść teraz w kwestii takiego właśnie świętowania, rozliczania się. Może być też aspekt męski troszeczkę rozrzutny, jeżeli chodzi o pieniądze. Kwestia tego, że jeżeli on tutaj właśnie pracuje, działa, tworzy, no to bym powiedziała, panowie, oszczędzać, odkładać pieniądze na ciężkie czasy, w cudzysłowie. Może się coś też być, że aspektowi się posypie, bo on już ma dosyć, on już tutaj ma swój plan działania, on wie, co ma robić. Serce, dusza też wie, więc panowie, działać, działać. Dobrze, i co oczekuję od tej relacji? Aspekt męski. Czego oczekuję od tej relacji? Bliźniacze płomienia, aspekt męski. Bliźniacze płomienia, aspekt męski, bliźniacze płomienia, aspekt męski. I lecimy. No, pustelnik, as buław, Umiarkowanie. Świat. Ty oczekujesz stałego, poważnego związku. Idzie doświadczenie. Nieskończoność macie. No tak, już tutaj się pali buława jak najbardziej. Jest kwestia romantyczności i czułości. No, będzie tutaj aspekt chciał iść ze swoją też dziecinnością, radością, z jakąś propozycją. Jeżeli się spotkacie, to spotkanie będzie bardzo dobrze wyglądało moim zdaniem. Dobra, i co tam jeszcze miało być? Czy będziecie razem? Czy będziecie razem, bliźniacze płomienia? Czy będziecie razem, bliźniacze płomienia? No jest tu mocno stosowana magia. Nawet jeżeli jesteś w związku w aspekcie męskim, to twoja partnerka mocno, mocno na ciebie działa, bardzo mocno. Możliwe, że było w przeciągu 3-4 miesięcy robiony jakiś rytuał. Ja bym powiedziała, że może nawet być i powtórzony rytuał egipski. Więc w aspekcie zastanów się nad tym, jeżeli jesteś w związku, czy nie masz pewnych objawów czarnej magii. Będziesz miał dużo siły na to, żeby to pokonać. Jeżeli chodzi o niektóre przypadki, to aspekt męski już tutaj właśnie myślę na temat rozstania albo rozwodu, albo po prostu zakończenia relacji. I jaka rada? No, chcesz ustrzelać, chcesz tutaj zbierać, zbieraj owoce swojej ciężkiej pracy. Nie siedź za dużo w przeszłości. Uzdrawiaj się, spełniaj swoje marzenia. Dbaj o swoje wewnętrzne dziecko, chroń się. Walcz o to, co dla Ciebie najważniejsze. Możliwe, że teraz właśnie przechodzisz transformację, więc jest troszeczkę zamknięcie, więc w tym zamknięciu też będzie kwestia, że będziesz musiał właśnie po tym zadziałać. Znajdziesz dużo siły na to. No, będzie taka kwestia zbraniania się trochę mocna, ale i tak potem będziesz w energii maga, odnajdziesz swoją drogę. I w tle, mój drogi, jest koło fortuny, czyli czeka Ciebie, oj, przepraszam, czeka Cię nowy początek. Dobrze, kochani. To tyle dla aspektu, jeżeli chodzi o karty Tarota. No i kochani, aniołki. Co tu aniołeczki? Co tu aniołeczki dla Was? Anioły. Jaka rada od aniołów na bliźniaków?
Kontakt. Skontaktuj się z kimś dla Ciebie wyjątkowym. Ukochana osoba jest darem, który trzeba cenić. Niezależność. Decyduj za siebie, korzystaj z prawa wyboru. Dalej. Odkrywanie. Wsłuchaj się w swoje życie, właściwa ścieżka ukaże się sama. Kochani, cele. Wyznacz sobie cel, zapisz go i pochwal się wynikami. Małe kroki prowadzą do wielkich czynów. Osiągnięcia. Goń za swymi marzeniami, będziesz zaskoczony, dokąd cię zaprowadzą. Spokój. Zapanuj nad chaosem, przyjmij ze spokojem fakt, że nie znasz odpowiedzi na wszystkie pytania. Taniec. Pokaż wszystkim, co potrafisz, dziel się swoimi talentami, zdolnościami ze światem. Zamierzenia. Skoncentruj swoją energię. Silna wola to zdumiewająca moc. Wysłuchiwanie się. Słuchaj, co podpowiada Ci rozsądek. Pozwól, by Twój wewnętrzny kompas wskazywał kierunek Twojego życia. Priorytety. Uświadom sobie, co jest dla Ciebie najważniejsze. Kiedy wiesz, co jest istotne, mówienie nie staje się łatwiejsze. No dobrze, kochani. To tyle ode mnie na weekendowy wieczór. Kochani, jeżeli Wam się podobało, pamiętajcie kciuczki w górę, pamiętajcie o subskrypcji kanału, o dzwoneczku. Zapraszam do przestrzeni też i panów. Kochani, zapraszam na grupę, na wszystkie media społecznościowe Pisces Tarot, obserwujcie. Na TikToku już weszło nowe czytanie. Instagram też, ale to tam wiadomo, Wy to wiecie, gdzie mnie szukać. Jeżeli chcecie skorzystać z czytań prywatnych, to też zapraszam serdecznie, pozdrawiam serdecznie. Miłego wieczoru, Pisces Tarot. Pa, pa.